W końcu dostaliśmy datę premiery Hollow Knight Silksong, a tym samym dostaliśmy kilka różnych informacji na temat samej produkcji, więc o tym sobie porozmawiamy w dzisiejszym materiale. Dodatkowo poruszymy temat piekła deweloperskiego BioShocka cztery, o którym w sumie ostatnio było mówione za sprawą raportu finansowego Take-Two Interactive. Będzie też o pierwszych recenzjach Metal Gear Solid Delta Snake Eater oraz o Subnautice dwa. Zaczynajmy. Silksong został zapowiedziany w dwa tysiące dziewiętnastym roku jako dodatek D L C do pierwszej części, tyle że później z czasem rozwinęło się to na tyle, że twórcy z Team Cherry zdecydowali się przekształcić ją w pełnoprawną kontynuację. Oczekiwania na premierę były naprawdę długie, a my dostawaliśmy co jakiś czas różne informacje, jak chociażby gameplay na E trzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, pojawiał się też od czasu do czasu na jakichś Nintendo Directach, później jeszcze był Summer Game Fest dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie dostaliśmy nowy trailer, a następnie tytuł praktycznie zniknął z radaru. Dostaliśmy informację od Team Cherry, że dwudziestego pierwszego sierpnia mają oni w planach wypuścić na swój kanał YouTube jakieś specjalne ogłoszenie. No i tak też się stało. Słowa dotrzymali i wypuścili prawie dwuminutowy materiał, w którym dostaliśmy w końcu wyczekiwaną długo datę premiery. W międzyczasie oczywiście pojawił się też gameplay, co nie? Gdzie tutaj nasza postać Hornet biega sobie po mapie, walczy z różnymi bossami, a także wykonuje masę parkouru. I tym samym premiera Metroidvanii będzie miała miejsce już czwartego września tego roku, przez co długo czekać nie musimy, a jeszcze lepsze jest to, że pojawi się również gra w Game Passie od pierwszego dnia. To jednak nie wszystko, bo oprócz daty debiutu dostaliśmy troszeczkę informacji na temat samej gry, jak chociażby to, że w produkcji ma pojawić się ponad dwustu przeciwników, w tym aż czterdziestu unikalnych bossów. Dodatkowo na Bloombergu pojawił się artykuł od Jasona Schreiera, w którym zostały szerzej opisane kulisy powstawania produkcji. Już na samym starcie zostało podkreślone, że mimo tego, iż gracze czekali długo na jakiekolwiek informacje, to w ekipie wewnątrz nie było żadnych kryzysów, nie było żadnych problemów, nie było żadnych afer. Współzałożyciele Team Cherry powiedzieli, że była to dla nich po prostu frajda i chcieli zrobić dokładnie taką grę, jaką sobie wymarzyli. Dodatkowo twórcy mieli aż tyle pomysłów, że kiedy wszystkie by zaimplementowali do gry, no to piętnaście lat musiałoby minąć, aż zobaczylibyśmy Silksonga. Pamiętam, że w pewnym momencie musiałem po prostu przestać szkicować. Pomyślałem, wszystko co tu rysuję, musi trafić do gry. To fajny pomysł, musi wejść. To fajny pomysł, musi wejść. Następnie zdałem sobie sprawę, że jeśli nie przestanę rysować, ukończenie tego zajmie mi piętnaście lat. Postawili na ciszę i spokój wokół tytułu, aby po prostu uniknąć spoilerów i jakichś nieprzyjemnych sytuacji. Tym samym względem poprzedniej części studio nie powiększyło się jakoś bardzo, bo ciągle Team Cherry pozostaje bardzo małe, gdzie oprócz Gibsona i Pellena, czyli współzałożycieli, pracuje tam chociażby programista i kompozytor. Plusem też jest to, że twórcy po takim długim czasie pracy nie czują wypalenia zawodowego i już teraz planują jakieś D L C-ki bądź darmowe aktualizacje. Aha, no i też jedną z takich w sumie najważniejszych informacji, jakich się dowiedzieliśmy, jest to, że Team Cherry nie ma w planach wysyłać kodów recenzenckich Do różnych reporterów, do różnych dziennikarzy, czy do kanałów internetowych. Ich zdaniem jest to po prostu niesprawiedliwe, gdyby krytycy zagrali przed fanami. Mimo tego, że Dune Awakening cieszy się naprawdę bardzo fajnym zainteresowaniem, bo w all-time peaku tytuł uzyskał prawie sto dziewięćdziesiąt tysięcy graczy jednocześnie, to twórcy są zainteresowani zbieraniem coraz to nowych graczy, stąd też do dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku dostępna jest darmowa wersja próbna produkcji. Na Steamie dostępna jest ona już nawet teraz do pobrania, Dune Awakening Free Trial, a twórcy w oficjalnym wpisie na Steamie poinformowali, że gracze będą mogli zagrać w to przez dziesięć godzin, a do dyspozycji będą mieli oni cały obszar basenu Haga, tylko wioska Harko, Arakin oraz Dalekie Piaski są niedostępne. W tym miejscu warto powiedzieć jeszcze o tym, że uczestnicy darmowych testów nie będą grali z posiadaczami pełnej wersji, więc jeśli macie znajomego, który tą grę posiada, a wy jej nie posiadacie i chcecie zagrać razem, niestety nie będzie to możliwe. Funcom przygotował specjalnie dedykowane serwery pod ten właśnie trial, a dodatkowo ma to pewne ograniczenia, ponieważ po zakupie pełnej gry gracze nie będą mogli niestety przenieść własnej bazy, pojazdów, ani majątku, który będzie przekraczać dziesięć tysięcy solarisów. Wczoraj na filmie mówiłem wam także o Vampire Bloodlines dwa, które, nie ukrywajmy, wersję premium ma niezbyt ciekawą, bo dzięki niej, dzięki zakupie w sumie tej właśnie wersji, gracze mają do dyspozycji dwa grywalne klany wampirów, czyli La Sombra, a także Toreador. Jeśli ktoś ich nie kupi, no to niestety będzie musiał sobie działać na własną rękę i wybrać jakiś inny, no bo te nie będą dla niego dostępne. No i słuchajcie, spodziewałem się, że twórcy raczej się na ten temat nie wypowiedzą, a jak się wypowiedzą, to w jakimś takim oficjalnym, dużym statemencie, ale tak też się nie stało, ponieważ na P C Gamerze pojawił się wywiad z nimi, w których powiedzieli takie słowa. Dodatkowo zawartość w grach nie jest niczym niezwykłym, a biorąc pod uwagę charakter obecnej wersji gry, która przeszła wiele zmian, jest to sposób na przyciągnięcie dodatkowych graczy, którzy od samego początku domagali się tej zawartości klanów. No tak, gracze domagali się tej zawartości klanów, ale domagali się tego najprawdopodobniej nie za jakimś paywallem. Oczywiście nie mówię, że jakiś gracz nie przyciągnie, ale w jaki sposób ma to przyciągnąć dużą liczbę tych dodatkowych graczy, kiedy za tą edycję będzie trzeba zapłacić czterysta złotych. Strzał w kolano i nic więcej. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wydawca Krafton wykupił studio Unknown Worlds Entertainment, czyli twórców kultowej serii Subnautica. Umowę oparto na solidnych podstawach finansowych, ponieważ poza sumą bazową przewidziano do dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów za osiągnięcie określonych celów, między innymi wydanie Subnautiki w wersji Early Access do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jednak w lipcu tego roku Krafton ogłosiło zwolnienie co-founderów, a także C E O firmy, broniąc się brakiem zainteresowania, a także opóźnieniami. W związku z tym Early Access został przesunięty na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i tym samym odcięło to ścieżkę do nagrody pieniężnej. Później zwolnieni liderzy złożyli przeciwko Kraftonowi pozew, twierdząc, że gra była już gotowa do Early Accessu, a opóźnienie i usunięcie ich z firmy miało po prostu być powodem, aby nie wypłacać im tych dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów. Krafton odpowiedział, powiedzieli, że gra nie była gotowa, a także, że liderzy opuścili swoje stanowiska, angażując się w inne projekty. No i tym samym znajdujemy się w okresie obecnym, gdzie sytuacja eskalowała, a Unknown Worlds w imieniu Krafton złożyło pozew w związku z poprzednimi liderami studia. Zarzucili im, że pobrali ponad sto siedemdziesiąt plików z poufnymi danymi firmy tuż przed wyrzuceniem, w tym różne dokumenty biznesowe, Projekty, koncepcje, a także e-maile. W formie takiego zadośćuczynienia firma domaga się zwrotu materiałów, odszkodowania, a także praw do własności intelektualnej. Projekt tym samym zaliczył kolejne opóźnienie, a skala planowanego wydania była wielokrotnie redukowana. Podobnie jak inne serie gier, cykl Subnautica został stworzony z myślą o rozbudowie, a gracze kupowali nowe wydania i wersje, aby dalej eksplorować świat, a każde nowe wydanie oferowało nowatorską rozgrywkę wraz z nowymi fascynującymi fabułami i nowymi funkcjami, a wydanie w ramach wczesnego dostępu o limitowanym zakresie ograniczało się do niewiele więcej niż sandboxa. Czy deweloperzy skasują pliki, oddadzą je im, bądź po prostu przepiszą im swoje prawa do I P? Zobaczymy. BioShock cztery, bo to jest temat, który naprawdę fajnie można tutaj poruszyć, ze względu na chociażby fakt, że ostatnio pojawił się raport finansowy od Take-Two Interactive, gdzie dany tytuł został wspomniany. Strauss Zelnick powiedział wtedy, że prace nad grą są ciężkie i wymagające, a piekło deweloperskie cały czas trwa, nie mają w planach skasować tytułu. Nawet kilka dni temu dostaliśmy dosyć szokującą informację, że nowym szefem odpowiedzialnego za grę studia Cloud Imperium został Rod Ferguson, który do niedawna był w zespole Blizzard Entertainment dyrektorem generalnym marki Diablo. Stąd też Jason Schreier postanowił opublikować w serwisie Bloomberg artykuł opisujący obecną sytuację BioShocka cztery i oczywiście nie jest ona za ciekawa, bo możemy dowiedzieć się, że Take-Two Interactive przeprowadziło bardzo dużą redukcję w Cloud Imperium, a z pracą chociażby pożegnało się osiemdziesiąt osób, gdzie do tego czasu zespół ten liczył dwieście pięćdziesięciu pracowników. Ze względu na całą tą sytuację opóźniony został planowany termin premiery, a Take-Two Interactive przewiduje, że BioShock cztery zdebiutuje dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, lecz obstawiam, że ze względu na to piekło deweloperskie może zostać to obsunięte jeszcze bardziej. Powiem więcej, studio Matka nawet wysłało list do pozostałych pracowników Cloud Imperium. Stwierdzili, że firma jest podekscytowana fundamentami rozgrywki, jakie oferuje na tym etapie już BioShock cztery, ale koniecznie jest przebudowanie części elementów dla tożsamości tej marki. Ciekawą rzeczą jest również fakt, że wyszły recenzje Metal Gear Solid Delta Snake Eater, które na Metacriticu określone są jako osiemdziesiąt sześć, ale to na PlayStation pięć, bo na przykład na P C-tach jest to osiemdziesiąt pięć, więc bardzo podobnie. Dodatkowo wspominają, że jest to bardzo wierne oryginałowi, tylko wygląda po prostu ładniej. Szczegóły modeli postaci i światła, atmosfera dzień i nocy jest tutaj bardzo imersyjna, a gęsta dżungla i tekstury Snake'a jeszcze lepiej się tutaj z tym wszystkim łączą. Jeśli chodzi natomiast o rzeczy, które budzą zastrzeżenia, bądź po prostu nie podobają się różnym redakcjom, określają, że nie ma tutaj za dużo świeżych rzeczy pod względem treści, wszystko jest wierne oryginałowi, ale twórcy nie za bardzo idą ze wszystkim do przodu i trzymają się po prostu wcześniej wytypowanych schematów. Zawsze lubiłem sobie czytać te takie najgorsze recenzje, które pojawiają się na Metacriticu i w tym wypadku jest to yy, tutaj recenzja od Well Played. No i chociażby zostało napisane, że Konami stworzyło angażującą reedycję gry, która jest pochlebną i pełną szacunku, ale czyta się ją zupełnie bez ciekawości. No i na przykład GameBlog F R napisał: Metal Gear Solid to remake jeden do jeden, tylko że doprawiony mocnym fanserwisem i chociaż pozwala graczom odkrywać to arcydzieło, nie wnosi niczego nowego, czyli dosłownie to, co mówiłem wcześniej. Gra zdaniem serwisu nie podejmuje żadnego ryzyka, a Konami czasem tworzy dziwne poczucie dysonansu między nostalgią a nowoczesnością. Premiera gry już dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętajcie, żeby wpaść na Instagrama LootBox Podłoga News, zostawić subskrypcję na kanale. Serwus!